Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Realizatorem projektu jest Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa.
Dziś w programie Razem bez granic według Drachmy. Praca jest nie tylko dla sprawnych.
Razem bez granic jest współfinansowany przez Unię Europejską z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego w ramach programu współpracy transgranicznej Rzeczpospolita Polska, Republika Słowacka. On składa się z dziewięciu miesięcy naszej współpracy i w tych dziewięciu miesiącach zawarta jest wymiana, w której raz Słowacy przyjeżdżają do Polski, a raz my przyjeżdżamy na Słowację, aby po prostu również poznać wzajemnie się, poznać kraje, poznać te kultury, które łączą się z naszymi narodami.
Nachádzame sa v spojenej škole internátnej v Námestove.
Znajdujemy się w specjalnej szkole z internatem w Namestowie.
Naša škola je vlastne špeciálno-pedagogické centrum, ktoré zabezpečuje edukáciu detí a mládeže od, môžem povedať, šiestich rokov.
Nasza szkoła to specjalne centrum pedagogiczne, które zabezpiecza edukację dla dzieci i młodzieży od, można powiedzieć, szóstego roku aż do ukończenia szkoły zawodowej.
Spolupráca sa začala veľmi sľubne.
Wszystko zaczęło się od tego, że najpierw odwiedzili nas przedstawiciele Fundacji Drachma z Bielska-Białej i przedstawili cel całej współpracy.
E, najprv nám zavítala návšteva z Poľska, oboznámila nás s cieľom, ktorý vlastne projekt má.
Dzięki temu właśnie doszło do tej wymiany młodzieży z Polski i Słowacji.
Tutaj na Słowacji jest to pierwsze nasze takie wyjazdy, gdzie prowadzimy właśnie warsztaty. Natomiast wcześniej były też takie formy, gdzie wyjeżdżaliśmy za granicę, bo byliśmy we Włoszech, gdzie śpiewaliśmy i, i prowadziliśmy, może nie w formie warsztatów, ale były to bardziej koncerty, gdzie wciągaliśmy również tą młodzież do takiego jakiegoś wspólnego śpiewania.
Praca w ogóle taka warsztatowa ma świetne rezultaty. Młodzież wtedy czuje się bardzo swobodnie i w taką dziedzinę, jaką jest muzyka, wchodzi. I, i tu nie ma barier, bo akurat jest to, jest to projekt z młodzieżą słowacką, więc nie ma bariery językowej. No, <laughs> jest to jakiś tam wspólny język, który, który pozwala im wzajemnie z sobą <laughs> rozmawiać i, i współpracować, prawda?
Ja som vedúcou mládežníckeho zboru v Námestove a oslovil nás, mňa, aj celý náš zbor pán dekan z Námestova Blažej Didiak.
Ja jestem instruktorem chóru przy kościele w Namestowie, którym zajmuje się pan dziekan Błażej Dibdak. To właśnie on przyszedł do nas i zapytał, czy nie chcielibyśmy uczestniczyć w tym projekcie.
Tak spolupracuje sa veľmi dobre.
Nigdy wcześniej nie mieliśmy takiej możliwości współpracy z Polską, także to dla nas nowe i daje nam taką możliwość poznania Polski, języka, czy nawzajem poznania z polskimi kolegami.
My sme vlastne predtým nikdy nemali takúto možnosť spolupracovať jednak cezhranične a jednak s Poliakmi. Takže je to pre nás niečo nové, niečo veľmi obohacujúce,
Tylko musicie uważać, bo Jacek tam inne harmonicznie y, y, akordy da, więc to będzie słychać, tylko żeby mi nikt nie wszedł z waszych głosów, dobrze? Z tą stawką, czyli, czyli soprany, wy zostajecie jak gdyby na tej końcówce i wprowadzacie zakończenie, natomiast tu musimy się wyciszyć, żeby zakończenie przygotować. Dobra? Bo to będzie utwór, który będziemy śpiewać z wszystkimi.
Oczywiście zaprzyjaźniliśmy się, kiedy wymieniliśmy się naszymi kontaktami przez Facebooka, jesteśmy w stałym kontakcie tym sposobem.
niečo veľmi obohacujúce pre nás a niečo, čo nám dáva mm, takú možnosť spoznať.
Uwaga! Kłóćcie się, ja bym chciała, żebyście się kłócili, dobrze? Ale... Ale chwileczkę, chwileczkę! Zaraz, źle się zrozumieliśmy. Najpierw jest walka, no co, dziewczynę mi odbiłeś? No co? Co? Wiesz, nie od razu się bijesz, tylko co? No co? No co? No co? No?
W projekcie transgranicznym Razem bez granic bierze udział około pięćdziesięciu osób z Polski, młodych ludzi i pięćdziesiąt Słowaków. W każdej z grup powinno być, i tak chcieliśmy zrobić, żeby było piętnaście osób niepełnosprawnych i około trzydziestu pięciu wolontariuszy, którzy są jakby tutaj opieką dla tych niepełnosprawnych. Polacy to głównie młodzież z Bielska Białej, ale również okolic, ponieważ no, w tej chwili to nawet z Zebrzydowic jest młodzież, z Jastrzębia.
Wy musicie być w tym, co robicie, prawdziwi. Jeżeli mamy to zagrać i ma to być jakąś nauką, to musi być to prawdziwe. To musi się zaczynać od pierwszego stopnia, a jak wy się bijecie, to jest od dziesiątego stopnia. No dobrze? Jeszcze raz. Ty reaguj, albo, w, bo możesz dostać. Niechcący. A wy się kłóćcie najpierw, błagam, nie bijcie od razu. Jeszcze raz. Reszta siada, wy zaczynacie. Proszę. Proszę.
Co? Jechać na pokoju tu Basiu? To jest moja. To moja. To jest moja. Co ty tam? Co?
Nie, moje.
Co?
Zostaw to!
Drachma organizuje wiele warsztatów, żeby młodzi ludzie mogli się zająć. I są to warsztaty teatralne, teatr uliczny, plastyczne. Fotograficzne będą za niedługo. Mam warsztaty bocci, gry.
Bardzo dobrze. Sylwia, widziałaś, jakiego masz zawodnika w swojej drużynie? Mamy prostą sprawę. Niebiescy nadal prowadzą.
Dowiedziałem się, że jest to jedna z dyscyplin, które występują na paraolimpiadzie. Nie potrzebują jakiejś sprawności fizycznej specjalnie, więc mogą występować w niej niepełnosprawni. Poznałem jej zasady. Fascynująca gra.
Popatrzcie się, Petra jest po prostu jedyna.
Tak się złożyło, że w moim życiu kapłańskim już od siedemnastu lat spotykam różnych ludzi i organizuję różne rzeczy. No i pomyślałem, że można by było ubrać to wszystko w pewne ramy fundacyjne, dlatego że wtedy jest nam łatwiej również występować na forum publicznym, w różnych organizacjach, także przed, biorąc udział w różnych projektach, prosząc o granty z różnych instytucji. Nasza Fundacja Drachma działa od dwóch lat i oczywiście nasze spektrum nie zawężamy do jakiejś tam grupy ludzi. Przede wszystkim chcemy odpowiadać na pewne znaki czasu, na rytm życia, w którym jesteśmy. W tej chwili ten projekt rozwinął się przede wszystkim w kierunku młodych ludzi, młodzieży, bo widzimy w tym ogromną szansę, a za młodymi ludźmi idą również rodziny, idą małżonkowie, idą również dzieci. To wszystko jakby niesie z sobą te korzyści.
Przez osiemnaście miesięcy od października dwa tysiące ósmego roku sześćdziesiąt osób brało udział w projekcie Praca jest nie tylko dla sprawnych. Chodziło przede wszystkim o pomoc niepełnosprawnym z Rybnika i okolic w efektywnym poszukiwaniu zatrudnienia. szesnastego marca w Rybniku odbędzie się konferencja podsumowująca projekt.
Postanowiliśmy zaprosić osoby reprezentujące formy wsparcia dla osób niepełnosprawnych, których w Rybniku brakuje bądź które dopiero się tworzą.
Seminarium w Rybniku organizowane jest przez Centrum Rozwoju Inicjatyw Społecznych C R I S i Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa realizujące projekt Śląski Promys, czyli promocja ekonomii społecznej, współfinansowane ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Wymyślili galerię, teraz ją sami tworzą. W zaciszu siedziby Polskiego Stowarzyszenia na Rzecz Osób z Upośledzeniem Umysłowym w Bytomiu od lat podczas warsztatów terapii zajęciowej powstawały unikatowe prace. To pieczołowicie wykonane obrazy, rysunki i witraże. Teraz dzięki nowemu projektowi będzie można te prace pokazać. O tym, jak podopieczni Bytomskiego Stowarzyszenia przygotowują się do wejścia na rynek pracy w kolejnym programie Rynek jest dla wszystkich.
Projekt jest współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Realizatorem projektu jest Stowarzyszenie Współpracy Regionalnej z Chorzowa.